Unity dla U P O, część trzecia. Ekran GameOver, prawy, U I, Canvas. Nazwij GameOver Canvas, U I Scale Mode, Scale with Screen Size tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc dziewięćset dwadzieścia, prawy, U I, obrazek. Nazwij Replay Button, dodaj ten fajny przycisk, powiększ i ustaw, wytnij jeszcze napis GameOver.
Dlaczego?
Bo jesteś debilem i zapomniałeś wcześniej. <laughs> Zduplikuj Replay Button.
Jak zduplikować?
Ctrl D mordko, nie ma za co. Podmień obrazek, powiększ i ślicznie ustaw. Prawy, Create Empty, nazwij Game Manager, nowy skrypt, niespodzianka, Game Manager. Czemu on ma jakąś dziwną ikonkę? Bo Unity tak robić. Segreguj, usuń wszystko, publiczny void Game Over. W nim aktywujesz canvas i zatrzymujesz czas. Start przywracasz czas do normalnego czasu. Przypisz Game Over Canvas jako Game Over Canvas. Otwórz Player Movement, dodaj zmienną Game Manager. W metodzie OnCollisionEnter dwa D wywołaj Game Over z Game Managera. Przypisz Game Manager jako Game Manager. Odpal grę.
Coś się popsuło i nie widzę rur.
Zmień ich order in layer na jeden.
O nie, nie mogę kliknąć przycisku.
Bo jeszcze tego nie dodaliśmy. Skrypt Game Manager. Dodaj to i Replay Button, Add Component, Button. Kliknij, dodaj Game Manager, wybierz Restart.